Em, dzisiaj mm, ja sobie tu maluję. Ja je- zostałam po lekcjach i sobie tu maluję jakieś coś. Nie wiem, co to jest. E, jakby ktoś pytał, to mm, już wszystko dobrze z moją ręką i rodzice chyba też się przestali martwić, ale no nie wiem. E, e, no, a jak ktoś nie wie, o co chodzi, to musi sobie obejrzeć poprzedni odcinek. <laughs> Zmazuję to, bo mi coś nie wyszło. Dobra, ja idę chyba już e, do domu, na dół. Dobra, już jestem. Okej, no cześć. E, Chciałam się tylko tak spytać. Czy chciałbyś może dzisiaj wieczorem przyjść do mnie na kolację? E, tak, tak, chętnie. Dobra, no to do, do wieczora, pa! No przepraszam, no ale on naprawdę jest taki fajny. <laughs> No okej, skoro ma dzisiaj do mnie przyjść, trzeba em, tu wszystko ładnie urządzić. No do sypialni mi raczej nie będzie zaglądał, e, więc tu sobie rozpakuję. E, dobra, zanim rozpakuję w ogóle, to może mm, zaniosę blu, mm, sukienkę do pralni. Ej, myślicie, że taka może być? Czy em, iść do sklepu po jakąś ładniejszą? Dobra, pójdę do sklepu, ale na wszelki wypadek tam zaniosę już do pralni. Przenikłam przez drzwi. Drzwi? Matko, jakie to dziwne. Okej. Muszę sobie temu te takie żetony wypłacić. Może ze dwa. Mm, mm, nie ma, nie ma pana od pralni? Może jest pani... O, dzień dobry, Majusiu. Przyszłaś coś u mnie kupić? Już masz żetony nawet. Nie, ja przyszłam e, do pralni. A, no trudno, ale nie ma nikogo. Tak, no to chodź do mnie. No nie, nie, dziękuję. No trudno, no to ja już cię obsłużę. Okej, czym e, mogę tu służyć? E, no ja... Może mi pani P M do pralki włożyć tą sukienkę, a potem do suszarki. Nie umiem obsługiwać tego, ale włożę ci do pralki, a potem coś tam zrobię. Okej, płyn, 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 dobra, dobra.
Chcę coś sprawdzić, czy tym płynem. Co pani robi? Zafarbowała mi pani włosy, teraz ja pani zafarbuję. A, moje piękne włoski, pomocy. Trzeba iść do fryzjera. Ja też muszę, ponieważ mam dzisiaj randkę. A, uuu, Maja się zakocha. Nie, to nie było specjalnie. Proszę, żetony. I do widzenia. No, do widzenia, ale najpierw pójdę do fryzjera. No dobrze, dobrze, ja też. Mm. Dzień dobry, bo ta pani mi zafarbowała włosy fioletowym em, do pralki ten, ten, no coś, ten, ten jakiś szampon albo coś. A potem ta pani mi zafarbowała, dlatego że ta pani mi zafarbowała. No dobrze, dobrze, już się nie kłóćcie, dziewczynki, chodźcie. E, po co pan trzyma nożyczki w ręce? Yy, już, wy się o to nie martwcie. Nie martwcie. Nie będę nikogo ciąć, ale ja zawsze tak trzymam. No to ja poproszę taki czarny. Ym, ja miałam, nie, nie wiem jak ja miałam. A spokojnie, to nie trzeba farbować na nowo, to można łatwo zmyć. Proszę sobie siadać. Naraz wam zafarbuję. Dobrze. Proszę sobie tu usiąść. I za chwilkę będą gotowe włoski. Trzeba tak trochę. Może ja ściągnę tę opaskę. No. Proszę, proszę. Zaraz powinny się tu odfarbować. E, może trochę po, popryskam. Oj, coś za mocny ten szampon, chyba się nim nie da, ale zobaczmy jeszcze raz. Coś to bardzo dziwne. No dobrze, no to przefarbujemy. Ja miałam chyba jakiś taki brązowy. Nie, to ja miałam czarny. E, no dobra, niech tak będzie chyba. Takie miałam. A nie wiem, nie pamiętam. Dobra, niech będą już takie. No a ja miałam taki jasny róż. E, no nie taki, ale niech już będzie. Nawet ładny. Do widzenia. Już nigdy do pana nie przyjdę, bo pan nie umie nic tam, tu robić. No miałam iść na dół, no ale trudno. A już um, mogłam iść do sklepu. Spróbuję jeszcze sobie te, um, tym pod prysznicem myć, myć te włosy. Może coś. Chwila, moment, zobaczę, czy nie ma jakiegoś szamponu. Dobra, mam szampon do włosów. No to myjemy. Trzeba go dużo, bardzo.
No nie da się, no, mm. Jakieś to dziwne, no ale no dobrze już, niech będzie. Idę na dół, aha, w ręczniku jestem. Mm. Dobra, miałam iść do tego sklepu w sumie. O nie, zostawiłam u fryzjera opaskę, a powiedziałam, że już nigdy do niego nie przyjdę. Mm. No cóż. Dobra, jak będę szła do sklepu, to tam pójdę. No nie ma jej, dobra, idę tam zobaczyć jeszcze. Okej. No, a co z, mo- z moją sukienką? No już, już. Tylko znowu mi nie pofarbuj włosów. Tak, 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 okej. No już się pierze, nikt. No ja tu sobie postoję, bo na razie nie mam żadnych klientów. No i dobrze, ja idę do sklepu. Kupisz mi coś? <laughs> Zostawiłam opaskę. Oto moja, do widzenia. Dzień dobry. O, cześć, ciociu. Cześć, Majusia. Moja Alusia e, podobno coś tam została u was sama w domu. Bez waszych, bez, bez twoich rodziców. No nie wiem, ja jestem na studiach, to, to właśnie się zdziwiłam, że coś tak daleko. A ty, cioci, co tak daleko? Przecież ja tu pracuję i mieszkam. A, a to Ala jest tylko z tatą w domu? No tak. Aha, dobra, to ja robię zakupy. Dobra, sobie kupię jakiś chleb. E, co by dzisiaj zrobić na tą kolację? Hmm. Zrobię jakieś burgerki. E, kupię dżem. Mleko truskawkowe. Czerwony to taki romantyczny kolor. <laughs> Pomarańcza. Może mu kupię jakąś niespodziankę. Tylko co? E, papuszkę? Nie, to musi być coś chyba lepszego. I parasolki. Nie, dobra. Nie mogę się zachwycać drobiazgami. Może taką kulę? Kupię? Mm. Nie wiem, co on lubi. A Aparat. To dla siebie, ale kupuję. No dobra, dla niego też coś muszę. Dobra, jakąś płytę? No dobra. Kupię mu jakąś płytę fajną. Na, no, na jakąś grę konsolę. No nie umiem tego zamknąć, no ale już trudno. No co mi pikasz? Dobra, może kupię coś dla mnie, jak kiedyś przyjadą, albo ja przyjadę do nich. Co mi pikasz? Yy, dobra, nie ma tu nic fajnego dla niej, jej by się nic nie spodobało stąd. Proszę. Już, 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 proszę sobie wziąć za darmo? Tak. No dobra. O, szampon. W sklepie nie było żadnych sukienek, no trudno. Jestem, mogę już odebrać? E, nie, no e, właśnie wkładam do suszarki. No okej. Ja cię zawołam. No nie, nie będziesz wchodzić do mojego mieszkania. No, zapukam ci. No okej. Co tam kupiłaś ciekawego? Lala, jakaś gra? No ale to nie dla, dla pani. No. Mm. Ej, mają paskę. I znowu przenikłam przez te drzwi. Dziwne to jakieś. Okej. Aparat sobie dla siebie kupiłam. A miałam się rozpakować. No, cały czas mnie coś innego tu wciąga. Dobra, rozpakuję się. I muszę przygotować wszystko. Muszę zapakować na jakiś prezent. Dobra, pójdę poszukać papieru. No dobra, niech będzie już takie. Innego nie mam. No dobra, rozpakuję się. I zakupy, i ten mój plecak. No nie chcę mi się tego rozpakowywać. Kiedy indziej. On mi tu, tu do sypialni nie będzie zaglądał. No okej, no to może jakiś stół przygotuję. Coś fajnego, bo już jest wieczór praktycznie. I on zaraz przyjdzie, no nie muszę poodkurzać jeszcze. Dobra, dobra. Szybko y, chować wszystko. Okej, tu, y, dobra. Jakiś stół z obrusem. Dobra, ja sobie zjem mm, taką kanapkę z dżemem. No i właśnie teraz jeszcze muszę przygotować te kanapki. Może coś jeszcze, jakiś kawałek ciasta albo coś. Mm. Z, z czym? Z czym mogę zrobić? No nie, nie mam żadnego mięsa. Dobra, mam mięso. Burger? Nie, dobra. Zjem tego burgera, bo y, to jest takie nieromantyczne. Mam pomysł.
Dobra, mam pomysł. Ja mu y, tu taki torcik przygotowałam dla nas. Y, no i ja mu jeszcze może dorzucę takie czekoladki. Myślicie, że mogą być? No chyba mogą, nie? Muszę się przebrać jeszcze. No nie mam mało czasu, a to, to wrzucę do tego pudełka, żeby było tak bardziej fajniej. Tak. Dobra, jednak znalazłam taki papier, jest chyba lepszy. Okej, chyba teraz wystarczy. O nie, jeszcze moja sukienka. Myślałam, że już to koniec wszystkiego. Kto mi zamontował tu skrzynkę na listy? No dobra, może ktoś zamontował. Dobra, szybko, szybko. No już gotowa sukienka? E, tak, właśnie schnie. No to super, nie ma czasu już na e, te, e, żeby schła. Ok, dobra. Znowu przenikłam przez drzwi. No nie wiem, jakieś to dziwne, no ale trudno. Dobra, przebiorę się. Yy, szybko. Yy, no dobra, dobra. Wygląda ładnie? Yy. Dobra, mam nadzieję. Teraz tylko wystarczy. Może jeszcze umyję zęby. Dobra, teraz tylko już chyba wystarczy czekać, aż przyjdzie. A tak to chyba wszystko zrobione. Mm. Albo dobra, może to jednak posprzątam, bo jak będzie chciał zwiedzić mój dom. Ten szampon coś nie działa, bo już go próbowałam. No trudno, wyrzucimy do kosza. Do kibelka. Torbę też można już wyrzucić. Dobra, muszę zrobić to tak, żeby było normalnie, bo nie, nie może być też tak, że tam mi się gdzieś robi bałagan w sypialni, no bo przełożyłam sobie rzeczy. Okej, no klucz sobie dam tu.
Dobra, i chyba wszystko jest dobrze. Dobra, poczekam sobie, aż przyjdzie. No nie, ja już mam do niej iść, a y, jeszcze nie jestem gotowy, no. Czego, chłopcze, szukasz? E, dziwna ta babka, ale em, szukam jakiegoś, e, mm, jakiegoś garnituru. A gdzie się wybierasz? To ja ci coś dobiorę. Prywatne sprawy. No powiedz, ja nikomu nie powiem i się nie będę śmiać, ani nie obrażę się. No, idę na randkę. O, na randkę, no to dobrze, no dobrze. Eee, to jest taki bardziej taki na ślub. Chociaż przymierz ten. Co tam? A to jest ba- dla babki. <laughs> Sorki, chłopcze, ale już ci dam. O, ten by się nadawał. Okej, ten przymierz. No i pięknie, ten będziesz mógł mieć. Weź sobie tą swoją bluzeczkę. No to ja jej na razie tu zostawię. Ten kapelusik i pięknie. No rzeczywiście ładnie. Dobrze, leć na tą randkę. O, nie masz kwiatów. Może ja coś mam? Zobaczę. Czekaj. Hmm. Może być? E, no, nie za bardzo. Jeden kwiatek nie wystarczy. No dobrze, no to idź sobie. Pa! No i co, ja mam taki dziewczęcy głos ostatnio, przecież jestem chłopem. No trudno. To może dam jakiejś wspaniałej dziewczynie ten kwiat. Muszę się ubrać. Dobra, jeszcze nie mam dla niej prezentu. Może jakieś zwierzątko? Nie, ona ma psa <laughs> chyba. O, fajna kula by jej się spodobała. Ale to musi być coś fajnego. Otwarte płyty? Dziwne. No, nie umiem ich zamknąć. Trudno. Taki aparat. Spodobałby się. No nie, tu nie ma nic takiego fajnego, co on jej by się spodobało. Dobra, kupię jej kulę i tyle. Poproszę tą kulę. Płać! No, o nie, zapomniałam chyba pieniędzy. Chociaż zobaczmy. No, co mi pika. A bankomat. Co tak mało więcej? To ile?
Yy, e, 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 e. Może pięćdziesiąt złotych. Co, aż tyle? No dobra, już trudno. E, proszę. Wrzucamy. Jeszcze masz coś na kapelusiku. Dziękuję i do widzenia. Do widzenia. Co dzisiaj wszyscy są tacy dziwni?